Wczoraj także ten creme de la creme lekkoatletycznej rywalizacji sto metrów panem Usain Bolt, któremu życzyliśmy tego wczoraj bardzo serdecznie, pokonał Justina Gatlina. No cóż, Jamajczyk nie ma szans tak czysto statystycznie stać się tak wielkim olimpijczykiem jak, jak Michael Phelps, ale myślę, że dla wielu legendą już jest, nawet być może większą, jak dla was.
Znaczy ja myślę, no, w porównaniu do Phelpsa, myślę, że może być na poziomie takich postaci. No jest to jednak, jednak więcej medali ma Phelps, ale z drugiej strony gdybyśmy mieli w lekkiej atletyce na przykład, nie wiem, bieganie na sto sześćdziesiąt metrów czy na sto, czy na sześćdziesiąt, no to pewnie Boltowi byśmy dopisali tych złotych medali więcej, ponieważ w pływaniu jest o wiele większa gama konkurencji.
sześćdziesiąt, sto.
Jest to fenomen. Jest to fenomen, robi rzeczy, które nikt wcześniej przed nim nie zrobił. Ma szansę na dziewięć medali, ponieważ ma, ma już siedem, dwieście metrów, co według wielu fachowców jest dla niego łatwiejszym dystansem niż sto metrów. Zresztą wczoraj było, było to widać. Od chyba dwóch, dwóch, trzech lat start Usaina Bolta nie jest dobrym jego elementem całego, całego biegu. On jest, on jest troszeczkę, troszeczkę słabszy i to widać, bo Gatlin do czterdziestego metra właściwie, właściwie brylował. Dopiero później, wtedy kiedy Bolt już podniósł się, wyprostował, zaczął, złapał tą synchronizację kroku, zaczął go wydłużać, wpadł w ten rytm. W tym momencie skończyło się całe bieganie. Od sześćdziesiątego, siedemdziesiątego metra on już był tym zawodnikiem, którego pamiętamy z igrzysk w Pekinie, z Londynu, natomiast będzie mu niezwykle trudno zbliżyć się do tych rekordów życiowych, których, rekordów świata, które, które pobijał wcześniej. sto metrów jest praktycznie już nieosiągalne dla niego poniżej dziewięć sześćdziesiąt, dwieście metrów w okolicach dziewiętnastu dziewiętnastu też raczej chyba nie, choć są większe szanse. On tam ma zdecydowanie większe szanse i ten e, nawet słabszy start jest w stanie nadrobić na całym dystansie.